Cześć, nazywam się Piotr Mieczkowski, jestem dyrektorem zarządzającym Fundacji Digital Poland, która jak co roku od pierwszego października do dziesiątego listopada organizuje akcję edukacyjną technologiczną Digital Festival. W ramach tej akcji prowadzimy ciekawe rozmowy z ekspertami na temat cyfrowych kompetencji i nowych technologii. Tłem do naszych rozmów często bywa raport o technologii i społeczeństwie pięć zero. W tym odcinku skupimy się na rozmowie o kompetencjach cyfrowych, ale też przede wszystkim na kulturze. Jak kultura firmy wpływa na podnoszenie kompetencji przez pracowników i co pracownicy mogą zrobić, aby lepiej poznać nowe technologie. Ze mną w studio dzisiaj jest Aleksandra Brzozowska, Head of Learning and Development w Ringier Axel Springer Polska. Cześć Olu.
Cześć Piotrze i dziękuję bardzo za zaproszenie.
Cześć. Ja mam, wiesz co, pytanie właśnie związane z kompetencjami cyfrowymi. Jest tego bardzo dużo, dużo kursów, dużo informacji o samych kompetencjach cyfrowych, ale jakbyś w ogóle mogła powiedzieć może na początek, jak widzisz z perspektywy swojej pracy i swojego doświadczenia w ogóle kwestię uczenia się przez całe życie? Czy Polacy się uczą, czy pracownicy w korporacjach, czy w mniejszych firmach się uczą przez całe życie, czy to raczej jednak jest tak, że dopiero jak musimy, to, to się uczymy, czy jak zmieniamy pracę, czy jak jesteśmy zwolnieni, czy no chcemy zrobić coś nowego. Jak to wygląda z twojej perspektywy, takie uczenie się przez całe życie?
No, <clears throat> dla mnie osobiście to jest w ogóle jedna z podstawowych kompetencji e, takiego przetrwania, tak bym nazwała, taka, takiej adopcji, takiego momentu, gdzie jesteśmy ciągle w transformacji, e, coraz więcej niepewności, e, coraz więcej sytuacji, na które nie mamy wpływu, więc taka e, jakby możliwość adaptacji i możliwość elas-, takiej elastyczności, uczenia się, ale też oduczania się i uczenia się na nowo, to myślę, że jest główną taką kompetencją, którą powinniśmy w sobie wykształcać. Nie jest to takie kolorowe, jeżeli chodzi o organizację. Pokazuje to chociażby pojawienie się A I i to, że dla wielu osób jednak był to moment taki strachu, realnego strachu o przyszłość swojej pracy. I po naszej stronie zajęło nam naprawdę sporo czasu, żeby ludzi oswoić, żeby ludzi nauczyć, nauczyć szukania wartości w tej zmianie, a niekoniecznie oporu, szukania też miejsca dla siebie i takiego realnego wpływu na tą transformację, szukania wartości dla swojej pracy i na koniec dnia takiego rozumienia, że to nie chodzi o, o zastąpienie ich, ale o symbiozę, o stworzenie takiego środowiska pracy, które na koniec dnia będzie wspierało ich pracę, a nie koniecznie zagrażało jej.
Ale właśnie, poruszyłaś bardzo ważny wątek przekonywania pracowników. I to nie jest łatwe, szczególnie jak słyszy się o transformacji cyfrowej, czy w ogóle o zmianach na przykład strategii firmy, to bardzo często właśnie pracownicy boją się o, o pracę, o swoje stanowiska, albo niektórzy jak nie są włączeni w taką zmianę, to bardzo często taką tajność informacji postrzegają raczej jako zagrożenie dla siebie. I teraz jakbyś mogła powiedzieć, bo jakby przechodziliście tutaj w, w RASP-ie bardzo wiele różnych programów, permanentą właściwie, sektor mediów permanentnie przechodzi transformację cyfrową, bo to można powiedzieć, że to nie kończy się cyfryzacja tego sektora. Co w ogóle mogą według Ciebie pracodawcy zrobić, żeby właśnie wciągnąć pracowników na pokład, żeby oni poczuli się no, częścią tej firmy, która stawia na szkolenia, stawia na uczenie, na podnoszenie kompetencji i chce ich motywować do pełnych działań, żeby oni się po prostu nie, nie bali tej zmiany.
To ja lubię mówić o tym, że A I ma nas wspierać, a nie wypierać, więc <laughs> myślę, że to jest też takie, taki, taki w ogóle kluczowy element komunikacji i tego, że to po pierwsze jest proces i z tym się trzeba, do tego się myślę, że trzeba przyzwyczaić. To nie jest tak, że jednego dnia zrobimy szkolenie, czy powiemy, że będzie wszystko w porządku i każdy w to od razu uwierzy i w to, i w to skoczy. Dobrze znamy e, krzywą adopcji innowacji i wiemy, że też są różne e, grupy ludzi, niektóre bardzo szybko wchodzą w tą transformację, niektóre są takim, bym powiedziała, w środku, czyli trochę już, już są w tej zmianie, ale jeszcze nie do końca. No i są też osoby, które nigdy w to nie wejdą, ale to, co mi się wydaje, że jest kluczowe i to, co my na przykład robiliśmy od początku, to przede wszystkim komunikacja. Ale taka komunikacja szeroka, czyli komunikacja o tym, co to dla nas znaczy, bo my też jak, jak pojawił się taki czat zdemokratyzowany, czat G P T, no to my przede wszystkim powiedzieliśmy sobie, że my chcemy być na czele tej transformacji. My jakby w takim wypadku, kiedy tutaj wieje wiatr zmiany, my nie będziemy budować schronów, my będziemy budować wiatraki, więc to był bardzo ważny sygnał do organizacji, że słuchajcie, no to jest dla nas istotne z perspektywy naszej branży, szczególnie, że akurat te, te obszary, gdzie jest tworzony content, jak chociażby, nie wiem, media, czy właśnie, nie wiem, marketingowe branże, no one w takim pierwszym dotknięciu jakby już były zaangażowane w tą, w tą, w tą zmianę, już tam pojawiały się pierwsze sygnały, że te, te, te obszary będą bardzo mocno dotknięte A I i będą musiały przejść tą transformację, będą, będą musiały się nauczyć tej symbiozy i tej, ko-, tej, tej koegzystencji, no jeżeli nie chcą zostać po prostu wyparte. Więc dla nas na pewno to było nadanie w ogóle priorytetu zmianie. I, i tutaj akurat no to zawsze idzie od góry, Na, nasz prezes z kolei zakomunikował to do całej organizacji, plus my zaczęliśmy w ogóle pytać, czy są obawy, czy się boicie. Chcieliśmy w ogóle złapać, jakie są nastroje. Chcieliśmy się dowiedzieć, czy też nasi pracownicy uważają, że ta, ta zmiana, ta transformacja jest dla nich ważna. I co się okazało? Prawie dziewięćdziesiąt procent powiedziało, że rozumieją, że pojawienie się A I w naszej branży jest dla naszej branży bardzo ważne. Więc dla nas to było okej, jest na czym budować. Nawet jeżeli jeszcze nie ma może tej wiedzy, nie ma tych umiejętności, nie ma znajomości narzędzi, to przynajmniej jest świadomość tego. No druga rzecz, no to oczywiście edukacja. I to edukacja taka wielowarstwowa, wielotorowa, bo też mamy doświadczenia takie, że no każdy uczy się w innym czasie, w innym momencie, w inny sposób, więc to nie wystarczy zrobić jednego webinaru i stwierdzić, o super, to już teraz wszyscy rozumieją A I, tylko my tych punktów styku mieliśmy bardzo, bardzo wiele. My w zasadzie cały czas, i to co jest ciekawe, pomimo tego, że mamy Akademię A I, która funkcjonuje już od dwóch lat, cały czas robimy szkolenia dla osób początkujących i ja sama dostaję sygnały od kolegów i koleżanek z różnych działów, którzy mówią, super, że to robicie, bo ja dopiero za trzecim razem coś zrozumiałem. Więc, więc ja mówię, okej, i to, jest, to są dla, dla mnie takie momenty, takie aha mom-, momenty, że, że to, ten pociąg już jest rozpędzony, ale ludzie potrzebują po prostu w innym tempie i jakby w innym czasie dla siebie tą wiedzę przyswoić. No, ponadto zrobiliśmy też badanie, czyli po tej pierwszej fazie takiej rozpędzonej, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje, powiedzieliśmy stop, czy na pewno to, że my płyniemy na tej fali i nam się wydaje, że mnogość szkoleń, ilość szkoleń, tu dla H R-u, tu dla marketingu, tu dla, nie wiem, sprzedaży, czy to jest na pewno dobry kierunek. I zrobiliśmy na tamten czas największe badanie w ogóle A I w, w organizacjach, bo prawie osiemset osób wzięło w nim udział, żeby w ogóle z-, po pierwsze dowiedzieć się, na jakim poziomie nasi ludzie się czują, bo to była sama ocena, to nie było, to nie był test wiedzy, tylko sama ocena, jak ty się dzisiaj czujesz, e, z jakich narzędzi korzystają i jak chcą się uczyć. Więc my też zapytaliśmy wprost, jak możemy ci pomóc. E, w ogóle to było bardzo ciekawe, bo jak zapytaliśmy, e, im, e, jak, jak my możemy lepiej wesprzeć ich edukację, to, y, ku naszemu zaskoczeniu siedemdziesiąt procent osób powiedziało nie wiem. I my znowu mówimy, kurczę, dla mnie, jako dla osoby, która jakby zarządza tym procesem, to był taki moment transformacyjny, że to jest taki, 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 takie miejsce, gdzie my możemy wziąć po prostu leadership nad tą transformacją, bo jeżeli ludzie wiedzą, że jest ważne, oceniają się na średnim poziomie, raczej niższym, niższo średnim i nie wiedzą, jak możemy im pomóc, to To, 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 to jest moment taki, gdzie, gdzie po prostu warto jest wziąć sprawy w swoje ręce, ale pomimo tego, że nie, nie wiedzą jeszcze, czego potrzebują, to powiedzieli na przykład, że chcą się uczyć od kolegów i koleżanek, że to jest dla nich bardzo ważne, czyli nie zewnętrzni eksperci, nie zewnętrzne kursy, ale ludzie, ludzie, którzy dzisiaj funkcjonują w tym samym środowisku, na tych samych narzędziach, mają podobne problemy. To jest kolega, koleżanka, do którego chcą podejść i zapytać się, hej, jak ty to zrobiłeś, jak ty tam to zrobiłeś, jak możesz mi pomóc. I, i stąd akurat uruchomiliśmy duży bardzo program ambasadorski, no bo wprost słuchaliśmy, jakie są potrzeby.
Ale to jest właśnie rzecz, o którą chciałem spytać, czyli jak zmieniła się, i trochę odpowiedziałaś na pytanie, jak zmieniło się uczenie na przestrzeni ostatnich pięciu czy sześciu lat. Celowo mówię tych pięciu, sześciu, bo przed pandemią to mam wrażenie, że to był zupełnie inny okres, inne podejście do spotkań, inny poziom ucyfrowienia firm, nie było tego również czata G P T, nie był tak popularny ten cały Gen A I. Myślę, że uczenie maszynowe i A I to bardziej kojarzyło się ze statystyką, ono było bardziej w personalizacji, w takim klasycznym podejściu, scoringu bankowym, a jednak Gen A I bardzo dużo według mnie zmienił. I pytanie właśnie jest takie, jak zmienił, zmienił się ten proces uczenia i jak, i które z nich, z tych procesów, tych narzędzi, można też powiedzieć, które z nich był według Ciebie najbardziej skuteczny, bo historycznie mieliśmy właśnie, ja sam sporo uczyłem się też historycznie pracując w korporacjach poprzez, czy nawet teraz poprzez te web learningi, ale sam wiem, że takie długie moduły, półtora godzinne, porozbijane na bloki, no nie zawsze były skuteczne i sami, same firmy, które nawet sprzedają takie szkolenia, takie popularne platformy jak Udemy, przyznają, że właściwie szczególnie przy darmowych szkoleniach, że około dziesięć do piętnastu procent jedynie w ogóle kończy takie kursy. Jest strasznie dużo ludzi, duża grupa ludzi, którzy w ogóle przestają kurs w połowie, w jednej trzeciej, nie dochodzą do niego. Więc pytanie też, jak motywować tych ludzi, żeby kończyli taki kurs, a może przejść, co jest, mam wrażenie, dosyć modne, na takie małe kursy, microlearning, może na moduły, a może właśnie nauczenie się od tych swoich kolegów, koleżanek, co było bardzo trudne z kolei w czasie pandemii. Byliśmy zamknięci w domach i mam wrażenie, że branża I T szczególnie no, premiowała w cudzysłowie, jak to się mówi, seniorów, czyli te osoby bardziej doświadczone, seniors, a nie juniorów. To znaczy, że junior, ci, ci młodzi ludzie nie mieli się zbytnio od kogo uczyć. W konsekwencji mieli ogromny problem z wejściem na rynek, ale też w ogóle z, z nauczeniem się. Więc powiedz, jak właśnie według Ciebie, bo masz ogromny przekrój naprawdę w różne programy i, i przed, i po pandemii, i w, w, w tej czasie, powiedzmy w czasach Gen A I, i przed czasem, które według Ciebie są takie najlepsze? To częściowo może ci ambasadorzy, może coś jeszcze.
Więc ja tak z mojej perspektywy, jeżeli chodzi w ogóle, bo poruszyłeś ten temat e-learningów, to One są fajne, jeżeli mają szansę na to, żeby zahaczyć się w realnym życiu. W pewnym momencie była taka moda na taki, taki blending, czyli że my gdzieś tu uczymy się czegoś, tu czegoś, jakby różnych narzędzi używamy w różnym czasie i, i z tego się uczymy. I myślę, że to jest akurat w dzisiejszych czasach ważne, czyli nie tylko siedzę i oglądam online coś, ale jednak mam szansę na taki, na przejście tak zwanego tego cyklu Kolba, gdzie jednak dostajemy jakąś wiedzę, później my ją staramy się ją wdrożyć, staramy się potestować, później dochodzi do jakiejś refleksji, no i decyzji, co dalej robimy z tą wiedzą. I z mojego doświadczenia, jeżeli nie ma szansy na to, żeby przynajmniej tych kilka elementów się zadziało, to po tygodniu ta wiedza, którą po prostu dostarczyliśmy sobie online, bez żadnego, nawet w mózgu haków takich porobionych, to jest po prostu wiedza, która nam umyka. No, codziennie jesteśmy te, bodźcowani taką ilością informacji, wiedzy, że to, że to nie ma szansy po prostu, żeby się ugruntować, a jeżeli też nie ma zastosowania w praktyce, to już tym bardziej jest to w moim odczuciu z, zmarnowany czas. To, co, to, co u nas się sprawdza, to w ogóle, trochę bym powiedziała przy tych ambasadorach w ogóle takiej społeczności. No bo ci jakby w ogóle ta rola tych ambasadorów to nie jest oczywiście jedyny sposób, w jaki my uczymy, bo my cały czas mamy szkolenia, szkolenia też, które są częściowo online, częściowo fizyczne. To, to nie tak, to, to nie ma nigdy, ja bym powiedziała, takiej idealnego jednego rozwiązania. Mówi się też o takiej formule siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć, która jest taka idealna, czyli z jednej strony siedemdziesiąt procent nauki powinna być związana z naszą pracą, czyli w naszej pracy uczę się, eksperymentuję, popełniam błędy, poprawiam, koryguję. dwadzieścia to w środowisku pracy, czyli na przykład uczę się od kolegów, mam jakiś shadowing, za kimś gdzieś, nie wiem, zmieniam pozycję, ale jakby jest to związane również z tym, co daje organizacja, a tylko dziesięć procent to są kursy specjalistyczne, które zakupujemy. Jakby projektując to doświadczenie w taki sposób, po pierwsze daje nam to dużo większe spektrum, no bo do tej pory, tak jak ja mam takie doświadczenie, że jest zawsze puk, puk do działu L and D, to dajcie nam szkolenia. My mówimy, ale puk, puk, puk w drugą stronę, a co ty robisz dzisiaj, żeby w ramach tego, jak pracujesz, no poprawiać jakieś wskaźniki, czy, czy budować daną kompetencję, bo zobacz na koniec dnia, jakie masz spektrum, co możesz zrobić w ramach organizacji, co jest dostępne od zaraz. Ale ci ambasadorzy są o tyle dla mnie bardzo ciekawym zjawiskiem, że po pierwsze jest to coraz większa grupa, bo nawet dzisiaj mieliśmy spotkanie z grupą nowych rekrutów, więc to jest w ogóle efekt takiej kuli śnieżnej, która się nakręciła, bo u nas cool jest dzisiaj być tym ambasadorem. To jest coś takiego, że z jednej strony no, jest się rozpoznawalnym, jest się zidentyfikowanym, ale też nasi ambasadorzy spotykają się w ramach takiego formatu Lunch and Learn.
gdzie nie robią prezentacji eksperckiej, ale pokazują, czego się nauczyli, dzielą się doświadczeniami i to jest taka bardzo nieformalne spotkanie z pizzą, właśnie dlatego Lunch and Learn, że są tam osoby, które, no właśnie, dyskutują, dzielą się swoimi doświadczeniami i to nie są zazwyczaj osoby, które zostały wybrane jako najlepsi eksperci w organizacji, to są osoby na ścieżce uczenia się, bo właśnie chodziło nam na tym, o, o to, żeby nie budować tej, tej, tej dysproporcji, że ktoś tu jest guru i on się zna, tylko słuchajcie, ja testuję to, to narzędzie, nie wiem, asystenty w naszym tam ringu i to działa tak, to działa tak, to, jest, to, to pokazują swoje jakieś tam kawałki pracy, no i wszyscy, o, jakby jest zupełnie inna atmosfera. I e, po pewnym czasie e, usłyszeliśmy coś takiego, okej, ten Lunch and Learn jest super, ale to jest jakaś wiedza, która się odbywa na tych spotkaniach, ludzie wychodzą i jej nie ma. Zróbmy platformę, w której najlepsze prompty, najlepsze eksperymenty, najlepsze doświadczenia będą zebrane w jednym miejscu, w którym później będzie można do tego wracać. I mówimy, o super. I to jest pomysł od jednego z ambasadorów. To nie jest pomysł L and D, to jest pomysł, który był oddolny. I my zrobiliśmy w tym momencie konkurs na najlepsze projekty, które, uwaga, robią robotę, tak to nazwaliśmy, bo chodziło o to, żeby ludzie wrzucali konkretne zastosowania narzędzi z konkretnymi case'ami, gdzie im to pomogło, czy konkretne takie prompty, które, które im pomogły. I zrobiliśmy z tego konkurs właśnie, żeby przede wszystkim no, też nagrodzić te, te osoby najbardziej aktywne, ale żeby docelowo stworzyć platformę, gdzie ta wiedza jest, żyje, dodawane są nowe, można w każdej chwili wejść i, i pobrać sobie i to są prompty od rzeczy marketingowych, po rzeczy redakcyjne, po technologiczne. Też nie ma jednego fokusu, że my jako spółka mediowa na przykład, gdzie wiemy, że obszar techu jest tutaj w tym obszarze, no nie wiem, bardziej taki rozwinięty, czy lepiej rozumie zjawisko. Nie, tam są prompty od naszych redaktorów z redakcji, które im pomagają robić robotę właśnie, więc, więc no to pokazuje też, że to musi żyć, to musi być taki element jakby wspólnego w ogóle dobra i kultury organizacji przede wszystkim, że, że się chcą, chcą dzielić tą wiedzą, że jest taka potrzeba i, i ludzie mają szansę z niej korzystać.
A tutaj dotknęłaś sedna kultury organizacji, bo jednak są różne kultury i jednak takie też mam wrażenie, że szczególnie bardziej polskie firmy są no takie spionizowane, to raczej firmy zachodnie, które mają swoje tutaj oddziały lub wywodzą się ewentualnie stąd, ale stały się globalnymi koncernami, to one takie są bardziej, ja bym to nazwał, może to, to nie odda tego słowa spłaszczonymi, ale takimi bardzo włączającymi każdego, że wielu pracowników jest w takiej płaszczyźnie partnerskiej. I pytanie według Ciebie, jak tą, jaka kultura jest najlepsza, ale przede wszystkim jak tą kulturę zmienić, żeby stała się włączająca? Jakie, jakie działania czy podjęliście, albo taka firma hipotetyczna, która, która jest na rynku, albo przedsiębiorcy, którzy nas słuchają, co oni mogliby zrobić, żeby tą kulturę zmienić u siebie w firmie?
Tak, kultura organizacyjna to jest w ogóle mm, temat rzeka, ja mam wrażenie, bo też się mówi, że kultura zawsze jakaś jest. I pytanie tylko, czy taka, którą chcielibyśmy, żeby, żeby była, chcielibyśmy się nią pochwalić, bo jednak to jest coś, co to nie jest coś, co można ludziom narzucić, to jest coś, co, co jakby oni muszą, o, oni są elementami tej kultury, oni ją tworzą, to są wszystkie mikro rzeczy, które się dzieją, to są zachowania, to są reakcje, to są emocje, które się dzieją w organizacji i to jest coś, co po prostu no, nie da się komuś narzucić. Tak, tak ja, ja mam takie zdanie. Oczywiście ramy możemy stworzyć, ale na koniec dnia to jest dosyć duże ryzyko. Natomiast rzeczywiście to, co mówisz, jest, jeżeli chodzi o polskie firmy, momentami takie niepokojące, bo my przede wszystkim nie mamy takiej kultury eksperymentowania, a tutaj trzeba sobie pozwolić.
Plus, plus pewnie porażek, przepraszam. Mam wrażenie, że u nas taki jest kult, kult sukcesu i zawsze się wszystko musi każdemu udać.
Tak. Tak, i, i tutaj mi się wydaje, że to jest kwestia, ucze- że, że jakby porażka jest elementem, jest składową sukcesu. To nie jest przeciwstawny, przeciwstawna rzecz na osi, że albo to, albo to. Nie, wielokrotnie się mówi nawet o różnych inwestorach z, z Wall Street, tak, że dopiero pier- piątą czy szóstą spółkę e, udało im się odność, odnieść ogromny sukces, ale wcześniej ileś tam musieli położyć po to, żeby się dopiero na nich nauczyć. No i u nas rzeczywiście czasami się zdarza w, w, w Polsce, że no boimy się, nie ma takiego, takiego bezpieczeństwa psychologicznego do tego, żeby powiedzieć, popełniłem błąd, popełniłam błąd, ale nauczyłam się z tego, tego, tego i tego i tego. Bo na koniec dnia, jak się z czegoś nauczę, no to istnieje bardzo duża szansa, że drugi raz nie popełnię tego błędu. A jeszcze dalej, patrząc na to, jeżeli ja dam do organizacji sygnał, że ja popełniłam błąd, ale nauczyłam się tego, tego, tego i tego, to jest szansa, że x osób w naszej organizacji też nie popełni tego błędu. Więc na koniec dnia taka transparentność co do tego, że staraliśmy się, ale wybraliśmy złą drogę i okej, no gorzej jak to będzie jakaś ogromna, ogromny koszt finansowy, ale jeżeli to są takie obszary, gdzie dajemy sobie to, to przyzwolenie i dajemy sobie, nawet wskazujemy to na, jako inwestycję później w to, żeby właśnie osiągnąć ten sukces, wkalkulowujemy to w jakieś koszty, to uważam, że, że, że to jest jakby doskonały sposób przede wszystkim, żeby nie tworzyć takiej kultury, bo obwiniania, bo to też jest w naszym kraju często e, taka strategia, że no, szukamy winnego, tak? Jest jakiś błąd, szukamy winnego, no ale to nie ma znaczenia, bo ten błąd i tak już został popełniony, więc albo możemy się na nim nauczyć właśnie i nie popełnić go drugi raz, No albo możemy się obwiniać, ale to i tak nie zmieni już przeszłości, bo, bo ta przeszłość już została tam, więc wydaje mi się, że to jest bardzo istotne. Poza tym taki, ja widzę z perspektywy naszej transformacji A I, że taki element włączający, czyli że na przykład ta transformacja A I, ona nie jest tylko w rękach techu. No oczywiście te-, technologia czy te obszary nasze techowe, one mają ogromną rolę, no bo one tworzą narzędzia, weryfikują narzędzia, oni się świetnie znają na technologii, no ale do tego mamy obszary takie chociażby jak H R, który zna się na ludziach, zna się na kulturze, zna się na tworzeniu środowiska, gdzie te osoby, które dzisiaj może nie są tak pewne w, w tej transformacji, może by chciały, ale się boją, no jakby nie będą miały szansy, żeby odegrać jakąś rolę, jeżeli nie zostaną do tej transformacji zaproszeni. My lubimy mówić o tym, że my chcemy, żeby wszyscy wsiedli do tego pociągu i nie musi, nie muszą mieć wszyscy tego samego pakietu startowego, bo na samym początku też tej transformacji my zrobiliśmy takie ćwiczenie dla menadżerów, gdzie poprosiliśmy, żeby przez trzy miesiące każdy usiadł ze swoim zespołem i zastanowił się, jak A I może im pomóc w ich pracy. Jakiego rodzaju dzisiaj wykonują czynności, które mogłyby zostać zautomatyzowane, na które tracą bardzo dużo czasu, a one nie przynoszą wartości tak dużej. I żeby dookreślili się, w którym takim trzech wiaderek by się widzieli. I mieliśmy trzy wiaderka. Pierwsze wiaderko to było takie, ja się uczę, ja zaczynam, ja się uczę, potrzebuję jeszcze właśnie więcej oswojenia się, zrozumienia. Drugi to był taki, ja już rozumiem, ale jeszcze nie wiem, jakie narzędzia byłyby dla mnie przydatne. No a trzeci to był, to był taki, że ja już rozumiem, wiem, jakie narzędzia, tylko dajcie mi teraz te narzędzia. I to nam dało świetny obraz na samym początku, jak zanim powstała w ogóle ta nasza akademia, tego, z czym my się mierzymy z perspektywy organizacji przekrojowo, to znaczy jakie działy dzisiaj potrzebują wsparcia, jakie chcą już działać, jakie są te właśnie pomiędzy, czyli potrzebują bardziej doprecyzowania tylko tego plus właśnie narzędzia, żeby, żeby w ogóle jakoś wystartować. I od razu powiedzieliśmy, okej, jest być w tym, w tym wiaderku, ja się uczę. Bo, bo nie ma nic z tym złego, że jeżeli zaczyna się taka transformacja, że my potrzebujemy, no po prostu potrzebujemy tej wiedzy, nie każdy zaczyna na tym samym poziomie, ale to jest taka komunikacja, która włącza, która zaprasza, która mówi, okej, to teraz mamy dla całej organizacji Akademię A I, zapraszamy cię do tej, tej, tej akademii, no ale jak my cię już zapraszamy i ty mówisz, że to jest ważne i ty, i ty się określiłeś, że potrzebujesz tego wsparcia, no to, no to już teraz, no to, no to cię zapraszamy, tak? To nie chcę powiedzieć, że już nie ma nie, ale jakby, no ale już dostajesz wszystkie możliwe narzędzia, komunikację, pomoc, żeby, żeby wejść w tą transformację i Na pewno będzie tak, że nie wszyscy w organizacji, która ma tysiąc sześćset osób, będą jednakowo chcieli wejść w, w tą zmianę i to też jest okej, bo nie każdy chce się transformować, nie każdy, wiesz, jakby ma taką potrzebę i, i jakby no pytanie dalej też, jak te osoby wyobrażają swoją, swoją przyszłość na rynku zawodowym, no bo bez wątpliwości ta transformacja przyszła. Są ludzie, którzy aktywnie tego poszukują, są świadomi, jest wiele programów upskillingowych, jest bardzo dużo na rynku też projektów reskillingowych, takich programów. Są już firmy, które robią to z sukcesem. Jest taki przykład Ikei, która miała bardzo grupę dużą osób, które pracowały na infolinii, takich wiesz, tele, tele, telemarketerów, takiego supportu. To były osoby, które były, zajmowały się takim client serwisem i wiedzieli, że no wchodząc w nowoczesne narzędzie A I, no już ten client service on się też zmienia i też oczekiwania myślę, że się zmieniają co do tego, w jaki sposób są ludzie obsługiwani. Ale wzięli tą grupę osób i właśnie na taki program reskillingowy i te osoby zostały przyuczone do tego, żeby zajmować się obsługą taką związaną z dekoracjami, z wystrojem wnętrz, we wsparciu ludzi w, właśnie jakby w tym obszarze. Zbudowali sobie taki, taką dodatkową usługę. I te osoby oczywiście, które były bardziej, weszły w tą zmianę, to miały bardziej zaawansowane funkcje nowe, ale, te, ale nikogo nie zostawili, nikogo nie zwolnili, a wręcz stworzyli nową linię biznesową i jeszcze na tym reskillingu zarobili pieniądze. Więc tak jak mówię, to, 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 to nie jest kwestia wypierania ludzi i zwalniania, to jest stworzenia takiego środowiska, żeby te osoby nadal mogły być w organizacji, ale ponieważ zupełnie pojawią się nowe funkcje, czterdzieści procent zawodów w ciągu najbliższych kilku lat to są zawody, o których my nawet jeszcze ich nie umiemy nazwać, one jeszcze, one jeszcze się nie pojawiły, więc to jest ogromna, myślę, że też szansa, przed którą stoją i firmy, ale też ludzie, którzy pracują w tych firmach, żeby no, być cały czas na, na rynku pracy i się aktywnie rozwijać.
To jest świetna rzecz, którą powiedziałaś, czyli że też dzięki nowym technologiom czy właśnie sztucznej inteligencji możemy więcej czasu spędzić pewnie też z klientem czy z, z naszym towarzyszem. Mi to przypomina trochę rozmowy z lekarzami, którzy powiedzieli mi, że nie chcą właśnie spędzać wiele czasu na papierkologii, na tych wszystkich wypisach, wpisach, z chęcią by tego się pozbyli, przekazali to algorytmom, a oni by więcej czasu woleli spędzić z pacjentem na rozmowach, na tak zwanych hot hands, a mniej na cold hands, czyli mniej na takiej biurokracji, więcej na rozmowach z pacjentem, na obchodzie, na wymianie doświadczeń z innymi lekarzami, więc oni z chęcią by się w ogóle pozbyli takich prostych zadań, tak to nazwijmy, powtarzalnych i wielu z nich się cieszy w ogóle na myśl o odejściu z tej, z tej papierkologii. Na koniec, żeby, żeby może tylko podsumować jedną rzecz, zostawić naszych tutaj powiedzmy słuchaczy z, z, z tym wszystkim. Mi się bardzo podoba to, co powiedziałaś z tym próbowaniem, żeby nie bać się próbować, żeby ta kultura promowała też w pewien sposób przyznanie się do porażki i takie dzielenie się oddolne wiedzą, o którym wspomniałaś na przykładzie ambasadorów. To też świetnie działa w, na przykład w, w takiej społeczności Bielik, która rozwija polski model językowy i też jak rozmawiałem z ludźmi od Bielika, tymi liderami, to wszyscy wspominali, że to właściwie ta społeczność jest tą siłą zmiany, nie pojedyncza osoba, ale społeczność.
Tak, zdecydowanie. I ja myślę, że to, co organizacje mogą zrobić, to dać osobom, które są aktywne, które chcą, które w ogóle wykazują taką, taką potrzebę, żeby dzielić się wiedzą, inspira- inspirować innych, po prostu taką przestrzeń. Może przestrzeń, może zasoby, może jakiś format. Naprawdę na koniec dnia, porównując koszty zewnętrznych szkoleń versus to, jak my wspieramy naszych ambasadorów, bo my też w nich inwestujemy, edukujemy ich, ale to jest te, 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 ta siła sprawcza, ta moc, ta, ta efektywność i ta wartość jest, jest właśnie dzisiaj w, w ludziach u nas wewnątrz organizacji, którzy, których znaleźliśmy, część się sama zgłosiła, którzy właśnie są w środowisku, który jest naszym środowiskiem, to są nasze narzędzia, nasze case'y, więc no, to, to jest po prostu najlepsze, co może, co może być w organizacji, że ludzie chcą się, chcą się tą, tą wiedzą dzielić i, i angażować innych, ale muszą mieć przede wszystkim nadanie priorytetu, że to jest ważne i muszą mieć do tego przestrzeń i muszą być docenieni, muszą być zauważeni, bo to wydaje mi się, że jest taką rzeczą, która ich wręcz no, będzie napędzać i pokazywać, że dla organizacji to jest ważne, a nie gdzieś robią to na siłę i tak dostają potem po głowie, że w ogóle się wychylają. To myślę, że to już koniec myślenie o, myślenia o tym, że ktoś nam może zaszkodzić czy zagrozić tym, że chce uczyć innych, ale naprawdę wydaje mi się, że na tym warto jest budować i kulturę, i taką zdolność organizacji, i która później przełoży się po prostu na przewagę konkurencyjną, no bo no albo zaadaptuj się, albo zgiń. Dzisiaj żyjemy w takich czasach.
Super, bardzo dziękuję. Ja bym zachęcił na koniec słuchaczy, ale też widzów, żeby weszli na stronę digital festival kropka p l. W strefie wiedzy jest wiele innych ciekawych rozmów dotyczących właśnie kompetencji cyfrowych, ale również łączności, bo to motyw przewodni tegorocznej edycji. A Tobie, Olu, bardzo raz dziękuję i do następnego odcinka.
Bardzo dziękuję.